Siemano Bamba, no dzisiaj widzowie jest... No tego filmu dzisiaj nie miało być. Dzisiaj... Ech, teraz tutaj miał być live. Czemu tego live'a nie ma? Dowiecie się już za chwilę. Nie wiem, jak to będzie tak ciągle, to ja się naprawdę wkurzę na YouTube'a. Dzisiaj zrobię taki nietypowy odcinek, w ogóle go nie miało być, po prostu chciałem zrobić coś w zamian tego, jeżeli mam czas w ogóle. No i zadzwonimy sobie do Ali, poczekajcie, już zaraz. O, chodzę. <laughs> Dzwonię do Ali na... <laughs> Ale jestem w filmie, let's go! Dobra, dobra, dzwonimy. Tylko nie wiem, czy ją będzie słychać, widzowie.
No.
No, jesteś na odcinku.
Cześć widzowie.
No, Ala potwierdzi, że live miał być dzisiaj.
No potwierdzam.
Nawet wam pokażę, czemu go nie ma dzisiaj. Bo jeżeli tak będzie zawsze, to
To lipa.
wypowiadam wojnę YouTube'owi. YouTube zepsuł mi mój cały dzień! Czekaj, zadzwońmy się na kamerę. Czekaj. Czekaj, będziesz widzieć jak...
No dobra.
Czekaj, ja teraz obrócę. I zaraz zobacz to.
No.
O kurde, widać? Czekaj, czekaj, czekaj. O!
No coś tam widać.
<laughs> Ale to jest dobre, zobacz.
No widać.
Teraz widzowie, zobaczcie, ja klikam sobie to. Go live. O! Proszę! Widzicie? Oczekiwania. Trzeba oczekiwać. I to ile, widzowie? 23 godziny.
23 godziny.
Ale widzowie, obiecuję wam, że jutro już będzie ten live. Prawda, zapowiadałem go jakieś 12 miesięcy temu. Widzowie, tragedia. Ale dziwny film, w ogóle dzisiaj go nie miało być. Ale mam dla was coś przygotowane, ale dowiecie się już jutro. No dobra, no to nie wiem. Coś chcesz jeszcze, Ala, powiedzieć?
Nie, jutro będę.
No bądź. Znaczy wiesz, bo to jest tak, że od 17:35 już będę mógł nagrywać tego live'a. Tylko ja się boję tak, że jak ja na przykład będę...
No.
No nie. Mam nadzieję, że się nie stanie tak, że jak będę po czasie, to znów będę musiał czekać tyle. O Jezu, ale jak będę tak robić kolejne live'y i mi się znów tak stanie, to ja wypowiadam, to ja wtedy piszę do YouTube'a. I jak to dziwnie wygląda w ogóle? Ja z tobą rozmawiam
No.
i ja tak jakby nagrywam na telefonie i nagrywam na komputerze.
20! Dobra, widzowie. Rozmawiam z Alą 23 godziny, czekamy, aż upłynie ten czas. Nie, dobra, nie, żartowałem. Co ja tu... Stream. Dobra, Ala, to chyba już będziemy kończyć, chyba że chcesz coś jeszcze powiedzieć widzom. Oj. Halo. To już chcesz powiedzieć widzom? Ala! Widzowie, zadzwońmy jeszcze raz. Coś połączenie jest słabe. Przepraszam, widzowie, za takie problemy techniczne.
No, bo to coś,
Co się stało?
coś mi zacinało.
Ala, no mnie też. Ala, chcesz coś jeszcze powiedzieć widzom? Ile ten film już trwa?
Nie.
Nie? No to chyba już kończymy ten odcinek. Już 5 minut trwa. Z tego filmu, nie wiem, czy ja go w ogóle dam na YouTube. No dam, ale chyba potem go usunę go to jakiś może rok, bo ten film... Co? Widziałaś, Ala? Zgasło światło!
No nie wiem.
Go nie powinno... Kurde. Sorry, widzowie. Go nie powinno bić. Dobra. To jest smutne. Ale jutro oczekujcie live'a. Nie wiem. Chyba już kończymy, widzowie. No to co, Ala? My sobie jeszcze pogadamy na ten temat, a ja już po prostu kończę ten odcinek, więc... Ech, pa widzowie i przepraszam.
Pa.
Pa, pa.